Hejo! To ja jestem. KZ21. Jak Wyderka i ja już wspominaliśmy, od następnych odcinków nie będzie... Będę ja nagrywał przez jakiś czas.
Właśnie.
Aha, a propos, Wyderka koło mnie jest, ale to jest chyba jedyny taki odcinek jeszcze z nim, że on będzie koło mnie. Słuchajcie, co dzisiaj robimy? Dzisiaj planuję... Gdzie to jest?
No, bo ja jutro po prostu jadę na wyjazd i tyle.
Dzisiaj... No właśnie. On już jedzie jutro, więc no, dobra. Będę się kierował tutaj, do tego miejsca. F1, tak. Tutaj będziemy sobie coś budować, jakieś domeczki. No taki szybki, luźny odcinek będzie z tego. Dobra. No to lecimy w takim razie. No i oczywiście się nie renderuje, o. No w sumie dopiero co wszedłem. Aha, jakby na mapie nie jest to zrenderowane jeszcze. Ale no, farma.
Farma.
Nie wiem, czy z tego był odcinek. Był z tego odcinek?
Nie, nie było.
No nie było. Aha, no ja, bo stwierdziliśmy, że to będzie trochę nudne. Dobra. No kurczę, o. Ja nie mogę, jestem przyzwyczajony do mojego.
Dziwnie.
W ogóle co ty masz tutaj tak?
Na pro?
No tak, no!
Ty masz na pro u siebie?
No! Pro jest najlepsze. Dobra.
Nie no, ja na pro nie umiem grać.
Ja umiem, właśnie fajnie się gra na takim. Według mnie. Dobra, zróbmy tutaj jakiś plan, gdzie...
Moim zdaniem 90 to jest najlepsze. Ja kiedyś grałem na normalnym.
O nie, tego się nie wyobrażam.
To jest najgorsze, nie jak tak można grać.
Ej, czekaj, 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 zobaczmy.
No zobacz.
Test. Test!
No i tutaj gdzieś jest, tutaj, nie, tutaj jest gdzieś. O, o, o.
O, normal. O nie, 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 nie.
90 najlepsze moim zdaniem.
Kurde, na stówę. O. Dobra, dobra, to będzie wejście, ale żeby było oczywiście realistycznie. Aha, ups.
<laughs> Nie, to, kurde, to była tajemnica.
Jak tajemnica, jak przecież my to pokazywaliśmy, jak tunel robiliśmy.
Tak. A no tak, zapomniałem.
No właśnie. Aha, to jest mój skin.
<laughs> Ale wiesz, żeby nikt nie wiedział, że tak. No.
Nowy. W sensie wyderki w sumie.
Twój.
No to mój. To będzie mój skin.
Twój skin.
Za niedługo. Dobra. No już mam nadzieję, że w następnym odcinku, jak się zobaczymy, usłyszymy w sumie, bo się nie zobaczymy, to już będę miał tego skina. Dobra. Bierzemy sobie wszystko. Nara. Dobra, budujemy. No to może by go tak zbudować dopiero.
Ja sobie idę nalać soku.
Dobra, no spoko. Dobra, tu będzie, o, taki może domek.
Tu gdzieś zrobimy wejście może. Kurczę, no tu jest dół, tu się nie da stawiać podłogi. W sumie to jest chyba taki drugi odcinek z głosem, gdzie jestem ja, bo pierwszy to jeszcze był na tych starych zgwyntach. Ja to będę pamiętał do końca życia. Raz, dwa, trzy, cztery. Bo to był bardzo w sumie udany filmik. To wyszło bardzo fajnie wtedy. Dobra. Oj, o jeden za dużo. Dobra. Dobra, tu nie będzie może ściany. Nie, fu, okna. Okno będzie może tylko tu, takie duże. Co o tym myślisz?
O, no fajnie.
Dobra, drzwi. Nie wiem, dziwnie mi się gra, widząc tutaj też to. Dobra, dach będzie taki. No. <laughs> No nie! Dobra, tak, tak. I tak, dobra. I od razu też z drugiej strony.
Nie wkurzę tylko to, że lewy ekran ma o wiele jaśniejszy niż prawy.
No, co? Tak, też to zauważyłem.
Ja sobie jeszcze z tego jeszcze nie skonfigurowałem.
No, niestety.
Nie tu.
Co?
No No.
Uj, faktycznie. <laughs> Dobra. Pyk i pyk. Dobra, nie martw się swoim kanałem. Jakoś tam zrobię te... <laughs>
No. Będziesz musiał mi przesyłać na Messengera, ja to będę jakoś sobie pobierał, nie?
No tak, tak, tak.
I będę stawiał na telefonie.
Aha, przecież tak jeszcze. Żeby było wygodniej.
No.
Najwygodniejszy sposób na robienie dachu. Wstaw rusztowanie.
<laughs> Przydałoby się w ogóle do dachu rusztowanie.
No, w sumie, no tak, no bo teoretycznie bez takiego rusztowania się nie powinno robić dachu.
No.
Dobra, tak. Pyk, pyk. Pyk. O. Ojej, już, no i spadłem aż z wrażenia.
No tutaj tylko, chyba że ci to przeszkadza.
Nie, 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 może to być. Ja chipsa nie odmawiam. Dobra. Dobra, i z drugiej strony. Lol, 5 minut dopiero. <laughs>
Mhm.
Dobra, no i mamy pierwszy domek. Prezentuje się on w następujący sposób. W ogóle fajnie to osiedle zaczyna tu już powoli wyglądać, nie?
No.
W ogóle przelećmy się po całych laskach.
Nasz wielki kraj.
O, tu myślnik.
Mhm.
Prostego.
Dobra, aha, myślnik.
Nie mieliśmy F11.
Dobra, robimy w takim razie. No. Kolejny domek. No myślę, że na tym odcinku sobie dokończymy to osiedle. Już tak. Tak już serio, do końca. Dobra. Kurczę. O. Tak. Dobra, to będzie w sumie taki trochę większy ten domek może. Tu będzie wejście. Tak bardziej na... O. 3. Tak. Nie jestem przyzwyczajony do jego klawiatury. Nie da się grać na takiej klawiaturze. Pyk, rusztowanie od razu robimy. No, <laughs> nie.
A, to przyniosę krzesło. Żeby siedzieć obok ciebie.
A, no. No, spoko, spoko. Dobra, robimy tak. Dobra, w sumie chyba zrenderujemy potem też, bo to nie jest nic zrenderowane w sumie. Dobra, o matko, jeszcze tutaj, zapomniałem o tym. Mistrzu, o Boże. Dobra, tak, tak. Tak. Dobra. I tutaj tak samo. Pyk, pyk, pyk.
Szkoda, że się nie da zrobić tak jak jest z deszczem, że się jakby cały czas jest dzień, nie?
No, przydałoby się, no.
Jakby tak się dało, to by było w sumie fajnie. Dobra, robimy to chyba na tym, nie?
<laughs> A okazuje się, że się da, my o tym nie wiedzieliśmy nigdy.
A nie! Aha, my o tym nie wiemy, no. No ale mogłoby tak być w sumie, bo my chyba nie wszystko wiemy o Minecrafcie, tak.
No nie. Raczej nie.
Nie da się nic, wszystko o Minecrafcie to wie Mojang. A może też nic nie wie, bo <laughs> może też nic nie wie. Tworzył tą grę, tworzył to, ale nic nie wie. No, jakby tak było, no to by było bardzo ciekawie. No nie.
Nowi pracownicy może czegoś nie wiedzą.
No nie. Nie mam miejsca na dirt. O. Dobra. No nie, <laughs> nie. Skopiowałem sobie nie na tym, co trzeba. Dobra. No to jeszcze dwa domki, nie? Się chyba tu zmieszczą.
No, to dwa domki.
Dobra, to robimy szybko placyk. Dobra, robimy tak. Nic nie było.
Ja
No niestety. Dobra. 10 minut, to szybko te domki.
No dobra, tylko
Dobra, zrenderujemy chyba już poza tym odcinkiem.
albo jeden domek w sumie.
Albo jeden zróbmy. No tu zrobimy jakiś domek. Fu, nie domek, tylko ten, jak to się... Jakiś tam lasek. Dobra, robimy szybko jakiś taki mały. <laughs> Ale robimy ten mały.
<laughs>
No nie, nie mam. Dobra, robimy tak. Będzie szybciej. No nie. Ej, staram się to robić szybko i wszystko mi się plącze. No bo jak dobrze już chyba to wiecie, bo my to na każdym odcinku jak budujemy domki, to mówimy, że nasz kraj, Zygwynty, słyną z tego, że my mamy piwnice w domach. Że te piwnice, w tych piwnicach się mieszka. W sensie, czasami są takie domy, że są to się nazywa tak specjalnie nawet te mieszkania.
Że małe domki i wielkie piwnice.
Tak, tak, no żeby nie wychodziły zaś poza teren domu jakby, nie?
Tam.
Dobra, robimy taki dach.
Mhm. No już się.
Dobra, tu robimy tak. Dobra, dobra, tutaj już wszystko jest.
No.
Dobra, ja już to zrenderuję poza odcinkiem i tutaj dodam jakieś drzewko tam z drugiej strony. A ja się z wami żegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa, pa.